No powiem Ci, że w tym momencie już nagrywamy siódmą minutę i ja dalej nie mam wejściówki.
Co ja ci powiem? No może po prostu powinieneś dzisiaj od razu zapytać, co dzisiaj parzymy.
To co dzisiaj parzymy?
Dzisiaj parzymy zimną kawę, ale ją parzymy, czyli nie robimy cold brew, żadne takie. Robimy od razu z ciepłej kawy zimną kawę. Ja sobie to prywatnie nazywam hartowaniem.
Hartowaniem?
No, bo ciepła kawa od razu uderza w kostki lodu i się hartuje. Ochładzanie jej jest natychmiastowe.
Będziemy parzyć kawę na kostki lodu, czyli w serwerze lód, w zaparzaczu wrzątek.
Tak jest. Tak jest. Tak zwanego ice dripa, ale przecież nie możemy zrobić ice dripa, bo nigdy nie <laughs> robimy tak, jak się robi najłatwiej, czyli znaczy zrobimy właśnie to łatwiej, czyli zaparzymy AeroPress na kostki lodu, zamiast parzyć dripa na kostki lodu.
Znaczy wrzątek. Mm. Okej. Okay.
Ale będzie to ice drip, tylko zaparzony w AeroPressie.
W AeroPressie. Ale metodą taką bardziej zbliżoną do przelewowych, czy metodą jakąś invert, czy jak to będziemy robić?
No właśnie tą dripową, tą, którą już znasz, tą, którą lubię, bo jest prosta i łatwa i bardzo właśnie przypomina ten dripowy charakter.
No a czemu, yy, dlaczego w AeroPressie, a nie w dripie? To nie jest fajnie, jak ta kawka sobie tak powoli ścieka na te kostki, a tutaj przeciskasz i jest...
Bo jest... Se powoli będziemy przyciskać, nie?
No dobra. Trzy minuty?
<laughs> Nie no, minutę.
No w dripie kawka kapie dwie trzy minuty.
No, to będziemy przyciskać minutę i wcześniej będzie minuta całych procesów.
No dobra.
Przecież znasz ten przepis.
Znam ten przepis.
No.
Zastanawiam się, czemu AeroPress, a nie drip. Czy jest jakiś argument poza tym, że chcesz być na przekór jak zawsze, czy jest jakiś powód?
Znaczy z jednej strony to jest po prostu trochę prostsze, łatwiejsze, no bo tam bez konewki, bez tych wszystkich dziwnych operacji dripowych, a z drugiej strony mam na dripa jeszcze w przyszłości plany.
<laughs> Dobra, chodźmy do tego presa w takim razie.
Czy pokażesz? Pokażę. Tu, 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 melodyjka. Tu, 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 tu.
Yy, <laughs> gdzie my idziemy?
No idę po kostki, nie?
Co to? Co, czekaj, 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 co to jest?
No dzban kostek lodu, no. Chyba musimy mieć kostki lodu, żeby zaparzyć ice dripa, nie?
Ale... No.
Nie będziemy na to wszystko parzyć, to jest mój pojemniczek. Żeby było ładnie.
Okej.
Dobrze, no. AeroPress, znasz.
No znam.
Znasz.
Kawka. Kawka Kenia.
Kawka, Kenia, czyli dobra kawka na lato. Kwaskowata, owocowa, soczysta.
Ją już mieliśmy kiedyś, bo to jest natural w ogóle.
Znów ją mamy, tak. Znów mamy Kenię Natural, tak, pyszna kawka, no.
Dobra, czyli kawka AeroPress. Potrzebujemy filtr AeroPressu, kostki lodu,
Potrzebujemy filtr, potrzebujemy przepis, potrzebujemy kostki lodu. No i czym są te kostki lodu? No?
no wodą zamrożoną.
Wodą. Wodą zamrożoną. A skoro to się parzy na kostki lodu, To te kostki lodu się rozpuszczą. A skoro one się rozpuszczą, to będą naszym bypassem.
To nam rozwodnią.
Tak jest.
Czyli musimy dać więcej kawy w proporcji na wodę przy parzeniu?
Tak, tak. Czyli w przypadku AeroPressu damy mniej wody.
No.
No. Znaczy najczęściej nie.
Yy, no dobra, ale to nie wpłynie na smak? No właśnie, no to przecież...
Oczywiście, że wpłynie, no, dlatego to jest ice drip, a nie zimna kawka.
Okej, ale jak to wpłynie na smak? No bo mi się mm, jakby...
Yy, co chciałem powiedzieć?
No nie wiem, no bardziej skoncentrowana.
<laughs> Będzie zimne.
Nie, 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 nie. Chodzi mi o zmianę proporcji, że to będzie overdoza.
Mm. Zmiana proporcji skraca ekstraktywność, tak biorąc pod uwagę samą mm, chemię kawy, nie? Czyli mamy mniej rozpuszczalnika w stosunku do rzeczy rozpuszczalnych, czyli on szybciej...
No właśnie. No właśnie, czyli co się nie rozpuści? Goryczki się nie rozpuszczą? Czy słabsze to będzie, czy co to będzie?
Nie no to my chcemy zrobić tak, żeby się wszystko rozpuściło, to co jest fajne.
No.
Dlatego trzeba się tutaj obronić przeciwko temu, co się będzie działo.
Czyli my po prostu robimy bardziej esencjonalną kawkę, która dostanie bypass w postaci lodu.
Przygotowujemy kawkę pod bypass, dokładnie tak, a ten bypass w tym momencie jest kostkami lodu.
Jak to policzyć? Bo ja nie wiem, ile mi się roztopi.
Nikt tego nie wie tak naprawdę.
<laughs> Nawet Mateusz Dąbek tego nie wie.
<laughs> No bo kostki lodu są różne. One się szybciej topią, wolniej się topią.
Myślę, że masz ustandaryzowane kostki lodu. I policzone.
Tak, no oczywiście. Speciality Ice Cubes Association mówi, że... <laughs> Nie, no właśnie nie.
Dobra, to ile tej kawy na wodę dawać w takim razie, jak nie sześć na sto?
I tutaj szkoły są różne, ale taka najprostsza, najpopularniejsza praktyka, no to jest weź pół wody. Pół kostek lodu, pół wody w twoim przepisie.
Wow!
To jest tak najprościej.
Czyli dwanaście na sto?
E, czy, czy poczekaj, bo idziesz cały czas do drugiej strony. Robimy klasyczny przepis
sześć na pięćdziesiąt?
bliżej. Robimy klasyczny przepis taki jak znasz.
No.
Czyli w tym momencie to jest piętnaście gramów kawy na dwieście pięćdziesiąt wody, ale połowa z tej wody to będą kostki lodu.
Tak. Czyli biorę połowę wody, połowę lodu.
piętnaście na sto dwadzieścia pięć, tak jest.
A lód mam zważyć.
Tak, no jak wszystko w kawie, no.
Dobra.
No. No i teraz, skoro mamy mniej wody, a skoro ta ekstraktywność będzie trudniejsza, skoro mniej wody, to też czas może nam uciekać, no to właśnie dwie rzeczy. Po pierwsze, normalnie bym ten przepis zrobił tu, więc zrobimy sobie go tu, czyli
Nic nie, co? Co znaczy tu, to znaczy tu?
to jest przepis na średnie mielenie, nie? Czyli tutaj będzie to czwarta, piąta kropka, to dzisiaj sobie zrobimy na trzeciej kropce, którą
No. Czyli drobniej zmielić.
drobniej zmielić, no bo właśnie nie fiksujmy się na kropkach, bo to są kropki pod ten przepis, ale drobniej zmielić niż ten przepis, który robisz na co dzień.
No.
To jest punkt pierwszy, a punkt drugi, zadbaj o to, żeby czas się nie skrócił.
Mhm.
Czyli jeśli robisz dripka, to polewaj wolniej, bo partie wody są mniejsze, bo to szybko będzie ściekać, więc ty polewaj wolniej.
Dobra, a temperatura wody taka sama jak normalnie.
Temperatura wody taka sama, ale chcemy właśnie zbliżyć się do tego regularnego czasu, który by był.
Okej.
I dlatego AeroPress, bo tu nam będzie najłatwiej.
Czyli w sumie łatwiej jest kontrolować czas w AeroPressie niż w dripie i dlatego to może być argument za AeroPressem na lodzie versus dripem.
Nie? Wybrałem specjalnie karaweczkę z zimową etykietą, bo z ciepłej kawy <laughs> zrobimy zimną.
No to ja sobie tam skraplam filterek, żeby po prostu był mokry, co już wiemy, że jest tak se potrzebne. Szczególnie w przypadku AeroPressu. Wodę sobie mogę już włączyć, nie? Żeby nam tutaj nie szumiało zaraz za bardzo. Mm, to może sobie tu dam na zlewki, żeby cię nie, prze, nie przeganiać.
A ja już się odsunąłem specjalnie, żebyś miał przestrzeń.
No właśnie widziałem, więc ja zawsze na przekór, nie?
Mm.
O, patrz, znowu się dzieje to z tym czajnikiem, co nie chcieliśmy, żeby się działo na nagraniach, nie?
No.
Dobra. On jest super, ale nie zawsze. Yy, czyli piętnaście gramów kawy. Kenia N D B S. Natural. Kenia Natural. Porzeczki, skórka czerwonego jabłka, porzeczki, cukier trzcinowy, porzeczki. Jest dobrze. Yy, piętnaście gramów kawy. Daleko jeszcze? O, białasek się trafi.
Co się trafiło?
Białasek.
Gdzie?
No to jest taki.
Pokaż go.
Masz go? Widzisz? To, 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 to. Czasem się trafia, nie?
No. Co to jest?
To jest ziarno, które miało na tyle mało cukru w sobie, że się nie skarmelizowały i ono jest takie po prostu puste w smaku, takie.
Ale ono nam nie psuje niczego, tylko po prostu nam nic nie daje.
Nie psuje nam gramaturę tak naprawdę. <laughs> No to jest taki, taki pusty przebieg, takie, takie no, nie, ziarno, które nie, nie wnosi jakoś super negatywnych aromatów, ale na pewno mm, nie wnosi też tych super aromatów.
Okej. Mhm.
Dobra, mielenie. Trzeba wyciągnąć gruszkę. <laughs> Dobra. Mamy to, mamy to.
Z dużą zawziętością używasz tej wróżki.
No i właśnie, w przypadku ice dripków, Aeropressa też, ale ice dripków jeszcze bardziej to jest ważne, żeby użyć w miarę wąskiego naczynia, żeby te kostki lodu nam się ułożyły w słup, żeby ten ściek był długi po kostkach lodu. Jak masz szerokie naczynie, to te kostki lodu sobie pływają i rozpuszczają ci kawę, nie? A ja powiedziałem, że chcemy ją zahartować, czyli im dłużej jest ten efekt przepływania przez te kostki lodu, tym dłużej jest ten efekt Nazwijmy to hartowania. E, dlatego czasem są takie specjalne driperki, serwerki do ice dripa są takie. To ich jedyną różnicą jest to, że tam w środku jest właśnie pojemnik, który trzyma te kostki w pionie.
Nie pomyślałbym, że to ma znaczenie, szczerze powiedziawszy.
Nie, widzisz.
Ale sprawdziłeś i naprawdę to ma znaczenie?
No, to jest trochę tak, jakbyś porównał.
Znaczy kumam na początku, nie? Że to, co na początku sobie tam spłynie, to dostanie więcej kontaktu z lodem.
Mhm.
No ale z kolei to, co później, to już wcześniejszy zdąży część tego lodu rozpuścić. Ale dobra, skoro mówisz, że tak to działa, to pewnie tak to działa. No i jak ty masz teraz zważyć dokładnie sto dwadzieścia pięć?
Znaczy, to, to nie są jakieś... No nie możesz właśnie dokładnie. No właśnie nie możesz dokładnie, no.
No to nie będzie pół na pół.
To nigdy nie będzie dokładnie. Schowam kostki.
Czyli muszę wodą doregulować tak, żeby mi się zgadzało.
Możesz, a możesz się tym nie przejmować. Schowam kostki lodu, że nam się nie rozpuści. Dobra. Yy, to nie są jakieś kolosalne znaczenia, nie? Ale mimo wszystko yy, będzie to miało wpływ. No ale powiedzmy sobie szczerze, nasz język na zimno działa inaczej.
Mm.
Yy, jak chcemy zimnej kawy, to przede wszystkim chcemy, żeby była zimna i orzeźwiająca.
No dobra, bo jak jest zimne, to my mniej smaczków wyczujemy niż jak jest ciepłe.
To tak, tak, dlatego Coca-Cola na zimno jest smaczna.
Czy to nie oznacza, że
No.
czy to nie oznacza, że powinniśmy w ogóle zrobić to na overdozie, żeby przy zimnej kawie mieć więcej tych smaczków dla naszego języka?
Można tak robić, no. Właśnie to jest fajne w ice dripach, że tutaj ta kreatywność mm, jest trochę rozpuszczona, bo nie do końca nam chodzi o to, żeby to było perfekcyjnie zaparzone, jeśli chodzi o cyfry, nie? Chodzi po prostu o to, żeby było zimne i orzeźwiające.
Mhm.
Orzeźwiające, czyli też kwaskowate. Te niedoekstrahowane kawy z reguły są kwaśniejsze. To możemy tak z przymrużeniem oka założyć, że ta niedoekstrahowana kawa tutaj może się sprawdzić trochę lepiej.
Okej.
Ale przede wszystkim chodzi o to, żeby tutaj sobie wypić zimną kawkę, a nie żeby właśnie się spinać o te wszystkie ideały, nie?
No dobra, to...
Czekaj, bo tutaj akcja chomik.
No to coś nie działa ta twoja gruszka tak jak powinna.
Jakby nie działa, to by nie miał tego.
No dobra.
<laughs>
Myślałem, że to od razu powinno wylecieć, jak jest gruszka.
mm. Elektrostatyka mówi, że nie. Dobra, mamy kawkę, mamy kostki lodu, czyli chcemy dolać sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia pięć, nie?
No, mieliśmy sto gramów lodu, czyli sto pięćdziesiąt wody teoretycznie.
Mieliśmy równe sto gramów kostek lodu, sto pięćdziesiąt wody to będzie idealnie w przepisie. No a przepis już znamy, czyli wlewamy odrobinę wody, włączamy stoper, miąchamy całą kawą, żeby była mokra. Coś tam się już zaczyna kapać.
trzydzieści sekund.
Może być, no. To zależy oczywiście od kawy, na ile jest świeża, na ile nie jest świeża.
Gdzie to, że jak to jest na szerokiej powierzchni po dnie, nie?
No.
To masz taki efekt ochładzania powolnego kawy. Jakbyś dolał zimnej wody bardziej, a nie ma tego efektu właśnie natychmiastowego schłodzenia hartowania.
A to natychmiastowe schłodzenie też przerywa ekstrakcję, nie? W sensie kawa, która jest ciepła, jeszcze się doparza sama z siebie, a tutaj tego nie będzie.
Tak, tak. Tak. A tutaj tego nie będzie. A czy
To jest ważne?
sam sobie zadałeś to pytanie, dlatego myśląc, że to jest ważne. Czy ja się z tobą zgodzę? Ja się z tobą zgodzę. Powoli jesteśmy w tym momencie tych wszystkich filmików, który to już jest, że już możemy się zamienić miejscami.
Mhm, tak, tak.
No i właśnie, skoro mamy mniej kawy, skoro to przeciskanie będzie krótsze z samego faktu, no to też nie muszę zaczynać idealnie na minutę, tak jak jest w tym przepisie, tylko mogę sobie tam poczekać nawet wolniej. Tylko po to, żeby teraz móc przeciskać jeszcze wolniej.
I to jest ten moment, gdzie ja już y, próbuję być bardzo taki mm, poprawny w tych wszystkich zasadach, a ty próbujesz <laughs> się przekonać, żebym się nie spinał?
Tak? A... Tak.
Tak mi się właśnie wydaje. Okej.
Tak, tym bardziej, że właśnie chodzi tu o relaks, o zimną kawkę, nie? O, o, o.
No tak, jak tu się relaksować piciem zimnej kawki w momencie, jak się spinałeś jej zaparzeniem? Bez sensu.
Tak, że te, że T D S-y są jeden trzydzieści dwa, a nie jeden trzydzieści siedem.
To tak jak się strasznie spieszyć na piknik, który, na którym masz się wychillować.
Tak. Albo jakby się w reportażu stresować, że nie masz ostrości. Ale moment jest ważniejszy.
Hmm.
Czy ice dripy to jest ten idealny moment Cartier-Bressona?
Moment decydujący, a nie idealny. I w ogóle w teorii momentu decydującego wcale nie chodzi o idealność tego momentu.
No. No widzisz, tak sobie gadamy, jestem tak powolny, że nawet przedłużyłem ten czas zamiast go utrzymać. Bo już jest dwa piętnaście, a tam sobie jeszcze kapie. Ale im wolniej to zrobimy, tym czystsza będzie ta kawa, nie? Więc klarowniejsza.
No tak. Patrzę, patrzę ile lodu jeszcze zostało, bo to już jest końcówka.
Ale to... Tak, no i właśnie, nigdy nie wiesz, ile się tego tam rozpuści, ile się nie rozpuści. Ten bypass jest bardzo nieprzewidywalny, bo jak masz kostki lodu takie zmrożone na minus siedemnaście stopni, gruba, ciężka kostka lodu, to ona się będzie inaczej rozpuszczać niż jak masz takie malutkie kosteczki lodu, które zrobiłeś w woreczku, nie?
No. No tak, no i ja się zastanawiam, bo ten bypass, że woda pół na pół z lodem zakłada, że proporcja będzie poprawna dopiero jak cały ten lód się rozpuści.
Koniec. Nie, bo bypass właśnie robimy tak, że nie dolewasz tyle samo wody, co ci brakuje w dripku. Bypass zawsze robimy mniejszą ilością wody niż to, co byś przelał przez kawę, bo to, co przelewasz przez kawę, doparza, a nie tylko rozcieńcza.
Okej, czyli w bypassie sumarycznie wody mam mniej niż jakbym to...
Zawsze, tak. Jak się przyjrzysz tym wszystkim przepisom na, na te mistrzowskie aeropresje, które...
Okej. Okay. Mo- może w ogóle trzeba zrobić odcinek o bypassie, którego nienawidzisz i właśnie dlatego to zrobimy.
Jak nie nienawidzę, przecież zrobiliśmy Americano.
Przecież tam było to samo.
No wiem, wiem, wiem. Ale to zrobiłeś z przekory.
Dokładnie to samo. Podwójne, ale podwójne,
Po prostu przekora związana z Amerykano była silniejsza niż niechęć do bypassu.
ale podwójne espresso dopełnione wodą w takich samych ilościach, ile by nam brakowało do dripka, to nigdy nie będzie smaczne, to zawsze będzie za dużo wody.
Nie pomyślałem o tym nigdy, bo nigdy takich rzeczy nie robiłem. Dobra, prawie cały lód się w sumie rozpuścił. Zostały tam jakieś resztki tych kostek.
Coś tam zostało, nie? Tak jest.
No a to jest... Jaką to ma temperaturę w ogóle?
A to sobie możemy sprawdzić. To jest dobre pytanie.
Gdzie ty jesteś?
No tu jestem, zobacz.
Ale ty dajesz zimne szklaneczki, to tak to ja też umiem.
A zobacz, jakie ładne dzięki temu. I kostki lodu tam są już w środku.
No ładne, to prawda. Aha, czyli będzie jeszcze więcej lodu.
No właśnie o to chodzi, że ten lód, którego używasz do parzenia, to nie jest ten lód do picia. Oczywiście możesz sobie to wypić, jasne, ale jak chcesz, żeby to było zimne, to teraz nalej to na świeże kostki lodu.
Okej. Okej.
Yy,
Czyli tamten lód był do hartowania, a ten lód jest do utrzymywania niskiej temperatury.
tak jest.
Dobra.
I tego lodu nawet możemy sobie specjalnie nie wlewać. Zapytać o temperaturę, odpowiadam, no bo on już jest taki, że zaraz się rozpuści, będzie ci tylko przeszkadzał na języku.
Dlaczego mielibyśmy go nie wlać? dwanaście i sześć.
I sześć.
To mała temperatura.
On ci będzie tylko, wiesz, drażnił taką landrynką wpadającą ci do buzi, bez sensu to jest. Nie mam sitka barmańskiego, ale yy, adekwatnie do miejsca, w którym jesteśmy, no to duża kostka lodu na twojego drineczka to jest to, co chcesz, bo mało się rozpuszcza. Zobacz, jakie to śliczne.
No.
Ale wymyśliłem, nie?
No ładnie to wygląda.
No, to pij.
Pytanie, jak to smakuje.
To jest ten moment, kiedy możesz sprawdzić. Doparzone,
Doparzone. W ogóle inaczej to smakuje niż... No bo kojarzę tą Kenię, jak ona smakuje zaparzona normalnie na ciepło. Pycha. Bardzo dobra.
zimniutkie,
Mhm. Ja nie myślałem o tym, żeby ten świeży lód dać przy serwowaniu już do szklanki.
orzeźwiające.
To jest to, co robiłem źle.
Ja się zastanawiałem, czy ująć ten temat dzisiaj całościowo, ale stwierdziłem, że zróbmy to na szybko i yy, pojedynczo, po kolei, bo tych y, tematów o chłodzeniu kawki jeszcze trochę mamy, więc
Będzie jeszcze coś o chłodzeniu kawki?
zostańcie Państwo z nami. Mycie. Yy, <clears throat> bo te kostki lodu, nie? I ta zimna szklanka. To ja sobie polecam, jak ktoś espresso parzy, polecam sobie zamrozić takie filiżanki bez kostek lodu. Po prostu zamrozić filiżanki i na taką mrożoną filiżankę zaparzyć espresso. To jest zupełnie inne espresso. Polecam. Pozdro Mateusz Gaca. Pozdro Brisman Mateusz Gaca. Tam się robi takie rzeczy na co dzień. Polecam. Polecam. Polecam.